Są takie książki, które zachwycają już pierwszym zdaniem. W niewyjaśnionych okolicznościach to pierwsze zdanie okazuje się być prawdziwym koniem pociągowym, wciągającym wir opowieści. To pierwsze zdanie oczarowuje czytelnika i po prostu daje nadzieję na to, że dalej może być już tylko dobrze, bardzo dobrze albo nawet i jeszcze lepiej. Nie zawsze tak jest, ale mniejsza z tym. To są książki, które ja osobiście lubię najbardziej. Takie, które nie pozostawiają mi żadnych złudzeń już w momencie, kiedy siadam do nich, kiedy poświęcam im swoją uwagę i wiem, że od samego początku jest dobrze. Ale są też takie książki, które na początku nie zachwycają. Powiedzieć to mało. Na początku są nijakie, ale potem okazuje się nagle w pewnym momencie, że ta nijakość przechodzi w coś absolutnie wyjątkowego. I dziś właśnie o takiej książce chciałbym wam opowiedzieć. O debiucie literackim Natalii Klewicz, Czy to sen? Książce, która jest bardzo niepozorna i która bardzo mocno mnie zwiodła, zupełnie niwecząc wszystkie moje oczekiwania, jakie miałem względem niej. Co więcej, okazując się być czarnym koniem y, moich lektur, ponieważ jest to jedna z bardzo niewielu książek, które autentycznie mnie zaskoczyły. Zaskoczyły nie wydumanym plot twistem, który to miał po prostu odegrać swoją wielką, piękną rolę, a do którego to wszystko powoli wiodło, albo wręcz przeciwnie, który to, który to okazał się spaść autorowi, autorce z nieba, lecz takim plot twistem, który naprawdę zaskakuje, naprawdę wymyka się ramom moich oczekiwań. Ale dobrze, na początku o fabule, a potem o oczekiwaniach. Łucja ma osiemnaście lat, jest tegoroczną maturzystką. Wiedzie na pozór normalne życie, ma kochającego chłopaka, przyjaciół, chodzi do szkoły, no jest zwyczajną nastolatką. Tyle tylko, że Łucja ma pewien sekret, którym nie chce dzielić się z otoczeniem. Mianowicie ona ma bardzo realistyczne sny. Sny do tego stopnia realistyczne, że czasami trudno jej mm, ogarnąć, czy to, co widzi, to, co przeżywa, dzieje się w rzeczywistości, czy jednak we śnie. Sny do tego stopnia rzeczywiste, realne, że kiedy w tych snach dzieje się jej coś złego, ona budzi się z atakami paniki. Zdecydowanie, no, dziewczyna potrzebuje pomocy. Jej rodzice starają się jej pomóc, terapeuta stara się jej pomóc, tyle tylko, że Łucja jest bardzo negatywnie do tego wszystkiego nastawiona. Co gorsza, nie do końca możemy być pewni, że Łucja chce z tymi snami bardzo rzeczywistymi zerwać, ponieważ to właśnie w tym śnie poznaje chłopaka, który zawróci jej w głowie. No właśnie, fabuła, która patrząc po blerbie, Niewiele nam mówi. Bo temat snów jest w literaturze i w ogóle w popkulturze szeroko rozwijany i mieliśmy już na tym polu wiele naprawdę niezłych rzeczy. No, ja nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o kultowym koszmarze z ulicy Wiązów, czyli Freddy Krueger, zabójca mordujący we śnie, no ale też mamy zupełnie inne twory popkulturowe, jak choćby genialna Incepcja, będąca chyba majstersztykiem po prostu kina, czy też choćby książki takie jak trylogia snów Kerstin Gier, które to no, nie są za dobre, ale generalnie tematykę snów poruszały. Jakby na to nie spojrzeć, temat snów jest bardzo powszechny. Możemy na podstawie tych właśnie doświadczeń popkulturowych wysnuć pewne wnioski. I ja pewne wnioski wysnuwałem w trakcie tej lektury, ale przede wszystkim wysnuwałem wnioski, które nie wychodziły poza strefę prostego, obyczajowego romansu młodzieżowego. Bo powiedzmy sobie szczerze, mamy do czynienia z młodą dziewczyną, ta dziewczyna chodzi do szkoły, ma swojego chłopaka, we śnie przyśnił jej się drugi chłopak, ona się w nim zakochała. Mamy do czynienia z trójkątem miłosnym, z popieprzonym, zdrowo popieprzonym trójkątem miłosnym, ale umówmy się, pewne schematy zostały zachowane, trójkąt miłosny jest. Mamy zdecydowanie młodzieżową formę, wiemy, do czego to zmierza. Otóż nie. Na początku wydawało mi się to wszystko takie miałkie. No dobra, kolejna historia o miłości, dobra dziewczyna, okaże się, że śnisz o tym czy tamtym i w taki czy w taki sposób możemy to rozwiązać. Ja czytając Czy to sen, już na starcie miałem trzy opcje wyboru, jak ta fabuła się potoczy. I uwierzcie mi, nie dawałem grosza na to, że mogłaby potoczyć się inaczej. Stawiałem sto procent pewności, że któraś z tych trzech opcji będzie tą opcją prawdziwą, z czego najbardziej stawiałem na tę prostą, bo książka wydawała mi się na tyle prosta, że tak, tu nie możemy dojść do komplikacji. No i tutaj dochodzimy właśnie do meritum, do tego, co mnie zaskoczyło. Otóż okazało się, że Czy to sen to jest jedna z tych bardzo niewielu książek, które autentycznie bardzo mocno mnie zaskoczyły. Zaskoczyły do tego stopnia, że kiedy odkładałem ją już po przeczytaniu, tak naprawdę gryzło mi się milion myśli w głowie i tukły mi się te myśli po głowie. Jedna drugą starała się wygryźć, jedna drugą starała się wypchnąć i zastanawiałem się tak naprawdę, co ja właśnie przeczytałem. Bo okej, literacko majstersztyk to nie jest. Widać, że jest to debiut, widać, że warsztatowo jest tutaj jeszcze wiele do zrobienia, widać, że też jest tutaj do przepracowania trochę kwestii związanych z kreacją bohaterów, bo nie zawsze ci bohaterowie są złożeni i czasami może troszeczkę ta płycizna bohaterów wypływa. Ale to, co jest dla mnie najistotniejsze i to, co zmienia w ogóle moje spojrzenie na tę książkę, to, co sprawia, że nie jest istotne to, w jaki sposób ta książka została napisana i czy bohaterowie byli super ekstra wykreowani, yy, podobnie jak świat przedstawiony, czy też zostało to wykreowane w bardziej amatorski sposób, to jest fakt, że ta książka dotyka autentycznie poważnych problemów. Problemu depresji, problemu ataków paniki i problemu Przede wszystkim takiego, że my, kiedy cierpimy na jakiś problem psychiczny, wstydzimy się sięgnąć po pomoc, wstydzimy się iść po pomoc. O ile nie mamy problemu powiedzieć komuś, boli mnie brzuch, boli mnie głowa, yy, przeziębiłem się, jestem chory, o na przykład ja skrzeczę, bo boli mnie gardło, nikt nie widzi w tym nic złego, no to jest naturalne. O tyle przyznanie się do jakiegoś, powiedzmy to, do jakiejś słabości psychicznej jest już wielkim tabu, bo jak społeczeństwo mnie oceni, czy ja będę wariatem, czy nie. No kurczę, ktoś, kto chodzi na terapię, musi mieć coś nie po kolei w głowie. Otóż nie, Natalia Klewicz w bardzo mądry sposób, w genialny wręcz sposób wprowadza nam tutaj właśnie wątek takiej choroby, wątek dziewczyny, która potrzebuje pomocy, ale z tej pomocy nie chce skorzystać. Ona tę pomoc odrzuca i widzimy konsekwencje kolejnych jej działań, konsekwencje tego, co ona decyduje się robić. I ta książka pod tym kątem wymyka się wszelkim regułom, wszelkim zasadom i normom, ponieważ okazuje się być prawdziwym, fantastycznym studium duszy. Może nie tyle studium duszy, co lekiem, lekarstwem właśnie dla osób, które borykają się z myślami, czy sięgnąć po pomoc, czy nie. Wychodząc troszkę poza samą tematykę książki, miałem okazję porozmawiać z Natalią Klewicz, przeprowadzić z nią spotkanie autorskie. I to jest bardzo młoda dziewczyna, to jest dwudziestojednoletnia dziewczyna, która mimo młodego wieku osiągnęła już bardzo wiele. Dwa zespoły muzyczne, cztery wydane płyty, prowadzenie programu telewizyjnego, do tego jeszcze studiuje dziennikarstwo, jest miłośniczką teatru, wspiera fundację, yy, która pomaga znaleźć tymczasowe domy dla zwierzaków. No i jeszcze, jakby tego było mało, napisała książkę. I można byłoby powiedzieć, że wiek autorki w jakiś sposób dyskwalifikuje ją od poruszenia tak ważnych tematów, gdyby nie to, że Natalia opisała tutaj w gruncie rzeczy sporo swoich własnych przeżyć. Z tego, jak sama uczęszczała na terapię, jaki był jej stosunek do terapii. Sama też cierpiała na ataki paniki i teraz, będąc już wyleczoną, będąc już tak naprawdę uwolnioną od tych koszmarów, jest w stanie opowiedzieć taką historię i dzięki tej historii nieść pomoc tym, którzy być może znajdują się w takim punkcie, w jakim ona się niegdyś znajdowała. I to jest coś, co absolutnie determinuje dla mnie tę książkę jako twór, który powinien być wykorzystywany w profilaktyce, który powinien być podsuwany młodzieży i stanowić tak naprawdę pierwszy krok do tego, żeby się oswoić, że terapia to nie jest nic złego, mieć problemy psychiczne to nie jest nic złego, to nie, nie różni się od przeziębienia, od bólu brzucha czy jakiejkolwiek innej choroby. Zresztą nie zawsze to jest chorobą, ale mamy prawo czuć się źle również psychicznie i mamy prawo korzystać z tej pomocy. I pod tym kątem to jest coś naprawdę wyjątkowego, coś, co Zmienia stosunek, bo mógłbym tutaj powiedzieć, że no tak, autorka powinna popracować nad warsztatem, tak, postaci mogłyby być troszkę lepiej rozwinięte, ale ja widzę, to jest początek drogi, to jest debiut, ale debiut, który mimo tej warstwy warsztatowej idzie na bardzo wysoki poziom. Idzie na wysoki poziom poprzez przekazywaną w nim treść. Nie słowa, a treść. Treść wynagradza nam wszystko. Nie mamy do czynienia z typowym trójkątem miłosnym i w ogóle nie wiem, czy mamy do czynienia z, z takim literackim trójkątem miłosnym, bo sposób rozwinięcia tego trójkąta jest bardzo ciekawie nakreślony. Z drugiej strony mamy do czynienia z bohaterką, która mimo że posiadamy narrację pierwszoosobową i powinniśmy tę bohaterkę polubić, to nie jest bohaterką, którą polubią wszyscy. Ba, a raczej będzie bohaterką, na którą będziemy pomstować, bohaterką, przy której będziemy się dziwić, jak ona może to czy tamto zrobić. Dziewczyno, ty powinnaś w tym momencie o tym i o tym pomyśleć, a nie robić to czy to. To jest bohaterka, która będzie wzbudzała irytację, ale jest to przede wszystkim bohaterka, z którą może się bardzo wiele osób utożsamić. To jest bohaterka, której przykład zaprezentowany w tej powieści może nieść pomoc. Ale pomijając już warstwę psychologiczną, ta książka to jest również bardzo dobra książka młodzieżowa, która właśnie pokazuje, co młodzieży w duszy gra. Szereg nawiązań popkulturowych, szereg jakichś fajnych mrugnięć oka do czytelnika, który będzie mógł sobie tutaj wyszukiwać to i owo, będzie mógł znajdować, czy to nawiązania do Harry'ego Pottera, czy do Zmierzchu, czy też do innych tworów. To jest książka, w której widać tę pasję młodzieńczą do właśnie popkultury, do Netflixa i podoba mi się to. Czytając Czy to sen, poczułem się trochę młodszy. Wiecie, wróciły pewne rzeczy, pewne schematy myślowe ze szkoły i to było takie fajne, bo jeżeli książka jest w stanie wpłynąć na mnie osobiście, to ja to postrzegam jako jej wielki atut. I to było coś, jedno z cosiów, które sprawiły, że ja po przeczytaniu, po przeanalizowaniu, bo kiedy przeczytałem tę książkę, powiedziałem czytaczowej tylko jedno. Nie wiem, co mam o niej myśleć. Ja się muszę przespać, ja muszę rano wstać, mieć, że tak powiem, troszeczkę przewietrzony umysł, żeby móc gdzieś wyrazić swoją opinię. Bo tak jak mówię, to nie jest prosta w ocenie książka. To jest książka, która z jednej strony jest lekka, która z jednej strony ma wady warsztatowe, ale z drugiej strony niesie ze sobą moc przekazu. To jest książka, która zaskakuje, to jest książka, która wymyka się schematom, która przełamuje pewne tabu, jednocześnie na pewnych schematach bardzo mocno bazując. I to jest coś w związku z tym nieprzewidywalnego. Dla mnie przynajmniej, bo tak jak wspominałem, miałem trzy typy rozwinięcia tej lektury, trzy typy, które zakładałem, że no, są nie do ominięcia, że nie ma innej czwartej drogi. Okazało się jednak, że ta czwarta droga jest. Co więcej, okazało się, że ta czwarta droga okazała się być najlepsza. Także ja wam gorąco polecam debiut literacki, Czy to sen? W księgarniach wiedzcie, że do druki już idą, więc jeżeli chwilowo w księgarni nie będzie, to zaraz powinien przyjść do druk.
No i korzystajcie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!